Cześć, nazywam się Iwona Borawska. Na co dzień rozwijam dwie firmy: HireWise, agencję pracy specjalizującą się w rekrutacji do sprzedaży i marketingu, a także Sellwise, gdzie wraz z grupą konsultantów usprawniamy sprzedaż i marketing B2B u naszych klientów. Jestem founderką, mentorką, konsultantką, a także headhunterką. Przede wszystkim jednak jestem wielką pasjonatką sprzedaży i HR-ów. A tu w podcaście Budowanie skutecznych zespołów dzielę się z Tobą wiedzą i doświadczeniem, konkretnymi narzędziami pomocnymi przy rozwoju działów handlowych. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Odcinek 14. Jak zbudować efektywny zespół. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak zbudować zespół, który ze sobą współpracuje, w jaki sposób wywołać zdrową rywalizację w miejsce konfliktów i niezdrowej atmosfery oraz jakie ma to przełożenie na wyniki zespołów sprzedaży. Zapraszam. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Budowanie skutecznych zespołów. Tak opowiadam Wam o tych zespołach, jak zatrudniać dyrektora sprzedaży, jakie kompetencje powinien mieć. Rozmawiamy na temat kompetencji handlowców, o tym, w jaki sposób powinni pracować, aby pracować efektywniej. I właśnie zdałam sobie sprawę, że jeszcze nie poruszyliśmy tematu naszego tytułu. Jak zbudować efektywny zespół. Iluż to dyrektorów sprzedaży marzy o tym, żeby mieć taki zespół, który ze sobą współpracuje? Wiecie, zgodnie z zasadą, mnie uczyli tej starej szkoły matematycznej, 1 plus 1 dawało 3. Iluż to dyrektorów marzy o tym, żeby właśnie w taki sposób funkcjonowały jego zespoły, żeby wspierali siebie, dzielili się informacjami, żeby w momencie, kiedy przychodzi nowy kolega bądź koleżanka do zespołów, z chęcią wdrażali go, uczyli. Natomiast codzienność wielu zespołów sprzedażowych jest taka, że kurczę, to tak nie działa. Znaczy, każdy kryje gdzieś po szufladach swoje materiały. Jak ktoś gdzieś coś przeczyta w internecie, no to niestety nie działa i nie pokazuje tego dalej. Jak pójdzie na szkolenie, to absolutnie nie pochwali się kolegom, no przecież ja chcę być najlepsza, prawda? W związku z tym nie będę się dzieliła swoim know-how. Jak już wypracuję różnego rodzaju narzędzia, metody, zestawy, formularze, cokolwiek, to to jest tylko moje. W końcu to tylko ja stworzyłam, prawda? Dlaczego ja mam się z tym dzielić z innymi? No w końcu niech oni też sobie wypracują, prawda?
Efekt jest taki, że w wielu zespołach sprzedażowych każdy odkrywa swoją Amerykę na nowo. Nie ma symbiozy, nie ma synergii, nie ma ducha zespołu i nie ma wspólnych prac nad tym, żeby tworzyć coś dla firmy. Bo moje podejście do działów sprzedaży jest takie, że to nie jest tak, że handlowiec coś tworzy dla siebie. Jeżeli zatrudnia mnie jakaś firma, to ja to tworzę dla tej firmy. To nie jest tak, że ja, Iwona Borawska, pracuję z klientem, ale jeżeli ja, Iwona Borawska, idę do klienta, to wszystko, co wspólnie ustalamy, jest pracą firmy, która mnie zatrudnia. I do takiego podejścia do sprzedaży, do biznesu i do współpracy zachęcam. I pewnie tutaj pojawia się wiele oburzonych myśli. No tak, ale firma musi być wobec mnie uczciwa, żebym ja się tak dzieliła swoim know-how. Moi drodzy, ja tylko o takich firmach mówię, tylko z takimi chcemy współpracować. Dlatego mam nadzieję, że każdy z Was na taką w swojej karierze zawodowej trafi. No dobra, obiecane budowanie zespołów. To dlaczego w ogóle dzisiaj pomyślałam, że porozmawiamy na ten temat, to jest kilka historii z przeszłości. Jak już Wam mówiłam, wiele tych odcinków to będą odcinki, które powstają na podstawie tego, co gdzieś tam w swoim życiu miałam okazję obserwować, spotkać. I o kilku takich scenach i o kilku takich sytuacjach na początku Wam opowiem. Scena pierwsza miała miejsce w pewnym zespole, który był takim typowym zespołem 360, to znaczy zarówno zajmowali się tak zwaną delivery, jak i byli handlowcami, pracowali z klientami, zajmowali się także account managementem. Bardzo ciekawy zespół, korporacja międzynarodowa, dosyć duża i znana firma. I nagle prezes firmy na Polskę wpadł na genialny pomysł, że zwiększy dział sprzedaży o cały zespół pochodzący od konkurencji. Więc do starych pracowników, starych tutaj nie zaglądam nikomu do metryki, tylko po prostu do zespołu, który pracował w tej firmie od samego początku, pozyskał cały zespół z konkurencji. No i słuchajcie, zaczęła się wojna podjazdowa, starzy kontra nowi. Bo wiecie, każdy z nich miał inną kulturę pracy, inny sposób działania. Natomiast pan prezes zacierał ręce trochę, dlatego że myślał sobie, o, to teraz jedni przed drugimi będą chcieli się wykazać. Cudownie. No to zaczynamy. Zaczęło się od tego niestety, że oni nie chcieli się wykazać wynikami.
Ale chcieli, wiecie, to trochę takie przedszkolne zabawy. Zobaczymy, kto zrobi gorszą rzecz i na kogo pani nakrzyczy bardziej. I mniej więcej coś takiego zaczęło się ujawniać. Zespół postanowił sobie dokuczać, włączać muzykę w open space'ie, a finał tej historii chyba zdziwił każdego, kto o niej kiedykolwiek usłyszał. Otóż po licznych kłótniach, po licznych dokuczaniach sobie wzajemnie, jedna z dziewczyn ze starego zespołu zwyczajnie nie wytrzymała, z ręką, z długopisem w ręce rzuciła się na taki wielki, piękny kwiat. Ja niestety nie znam się na roślinach, więc mogę tylko Wam powiedzieć, że miał piękne, duże liście. I go zadźgała tymże długopisem. I tamta historia wszystkich tak naprawdę obudziła. To znaczy wszyscy złapali się za głowę i kurde, ale w ogóle o co chodzi? No i niestety chodzi o to, że menadżer nie zapanował nad konfliktem. Jeden z najczęstszych błędów, które robią menadżerowie sprzedaży i w ogóle menadżerowie w firmie, to wywoływanie konfliktu i cieszenie się z tego, że hurra, ludzie będą rywalizować. Tak, ludzie będą rywalizować. Tylko chcę niestety tutaj obalić pewien mit. Oni nie będą rywalizować o Twoje względy i nie będą rywalizować, kto zrobi lepszy i fajniejszy wynik dla Twojej firmy czy dla Twojego zespołu. Oni niestety wezmą swoje zabawki, pójdą do piaskownicy i najnormalniej na świecie będą sypać piachem po oczach. Czasem dostaną tylko oni tym piachem, ale najczęściej niestety piachem po oczach dostaje również klient, dostają pozostali współpracownicy, dostają dostawcy, dostaje opinia firmy. To jest po prostu niewłaściwa metoda. No i trochę chciałam Wam powiedzieć o tym, z czego najczęściej wynika taka rywalizacja i dlaczego w ogóle zespoły sprzedażowe tak chętnie działają indywidualnie, a tak niechętnie pracują ze sobą na wspólny wynik. To wynika z tego, że w większości zespołów, z którymi ja miałam okazję pracować, wynik i cel postawiony jest indywidualnie. No bo przecież chodzi o to, żeby handlowiec sprzedał. Spójrz sobie na swój system motywacyjny. Powiedz mi, co on wspiera? Czy on wspiera pracę zespołową, czy wspiera wyniki indywidualne? No to teraz, jeżeli wspiera pracę indywidualną, to jakim cudem ten człowiek ma w ogóle starać się dla innych i jakim cudem ma zaangażować się we wsparcie swoich kolegów? Przecież to jest oczywiste, że tego nie zrobi, skoro nagradzasz jego indywidualną pracę.
No dobra, to skoro wspólny cel to jest coś, co będzie budowało atmosferę, to czy jest to jedyna rzecz? Otóż nie. Bardzo ważne jest to, aby zespół sobie ufał. I teraz składniki zaufania budujemy je na trzech filarach. Pierwszy filar to jest zaufanie oparte na informacjach, które posiadamy. Ja posiadam pewnego rodzaju wiedzę, posiadam pewne doświadczenia, posiadam informacje o tym, jak zespół funkcjonuje i na przykład wiem, jestem przekonana, że jeżeli podzielę się z innymi swoim materiałem, to ci ludzie nie przypiszą sobie autorstwa do niego. Drugi filar zaufania to jest to, że zaufanie jest oparte na szacunku. Jeżeli ja jako członek zespołu jestem szanowana, jeżeli doceniana jest moja praca, to dużo łatwiej na takim filarze zbudować zaufanie. I ostatni element zaufania to jest zaufanie oparte na identyfikacji. Dużo łatwiej nam pracować w zespole, który jest do nas chociaż trochę podobny, bo właśnie wśród osób, które są do nas podobne, jeśli chodzi o styl pracy, styl komunikacji, doświadczenia, czasami być może sytuacja życiowa, kwestie hobby, właśnie w takich grupach dużo łatwiej jest budować wzajemne zaufanie. Jeżeli natomiast mamy mieszankę osób, z których nie możemy wyłonić jakiegoś jednego wspólnego mianownika, to wśród tych osób bardzo trudno będzie wywołać zaufanie. Co za tym idzie? Bardzo trudno będzie doprowadzić do współpracy. Kolejny element bardzo ważny, jeżeli chodzi o budowanie zespołu sprzedażowego, to jest jego tożsamość. Jeżeli mam zespół sprzedażowy, to on powinien się ze sobą identyfikować. Powinniśmy zadbać o to, żeby ten zespół miał jak najwięcej cech wspólnych i żeby ten zespół był skupiony wokół jakiejś jednej wizji, idei. Fajnie jest, żeby pracował w jednym miejscu. Jeżeli nie ma takiej możliwości, to fajnie jest zorganizować takiemu zespołowi jakieś wspólne spotkania i niekoniecznie one muszą być spotkaniami biznesowymi. Tożsamość zespołu możemy też budować na jakichś elementach, elementach wizualnych. Znam firmę, która postanowiła wprowadzić maskotkę do swojego zespołu, która to maskotka po prostu jest pewnym elementem tożsamości całego zespołu sprzedażowego. Kolejna bardzo ważna rzecz. Uwaga, generalnie nie lubię tego słowa, dlatego że mam takie poczucie, że trochę zostało zdewaluowane. To znaczy, jeżeli coś nie działa, to na pewno musimy poprawić albo na pewno musimy zrobić szkolenie z...
Bingo, komunikacji. Słuchajcie, z tą komunikacją jest tak, że jak działa, to nie zauważamy jej, ale jak raptem przestaje działać, to okazuje się, że ma bardzo duży wpływ na szereg aspektów w organizacji. O komunikacji przy okazji budowania zespołów chciałabym powiedzieć jedną kluczową rzecz. Jeżeli zespół nie jest dobrze skomunikowany, to znaczy ja jako członek zespołu sprzedażowego nie mam bladego pojęcia, ani jaka jest sytuacja w firmie, ani jakie planowane są zmiany, nie mam bladego pojęcia odnośnie tego, czy jest dobrze, czy jest źle. Nie mam informacji na temat tego, jak funkcjonuje, załóżmy, że jestem pracownikiem firmy produkcyjnej, to nie mam informacji na temat tego, jak funkcjonuje produkcja. No to wiecie, to powstają plotki. I te plotki stają się informacją, która w pewnym momencie okazuje się, że nabiera takiej mocy, że staje się wręcz informacją potwierdzoną. Więc to, co jest strasznie ważne, to to, żeby komunikować w zespole wszystkie ważne rzeczy. Im bardziej wy jako menadżerowie będziecie komunikowali, im lepiej będziecie komunikowali, tym lepiej będzie funkcjonować wasz zespół po prostu. Kolejna rzecz to jest dojrzałość emocjonalna. Bardzo często w zespołach sprzedażowych pozwalamy na funkcjonowanie takich żartów i żarcików. Wiecie, odchodzę od komputera, nie zablokowałam ekranu, więc jest ogólne przyzwolenie na to, żeby wejść na mojego Facebooka i na moim wallu napisać jakiś głupi tekst, podobnie na LinkedInie i wszędzie indziej. Boki zrywać po prostu. I niestety w zespołach sprzedażowych bardzo często tego typu elementy są podbijane w związku z tym, że ta rywalizacja, wiecie, bo przecież zespół musi się rozgrzewać i musi jak te harciki, prawda, w boksie stać i być gotowym do biegu. Ta dojrzałość emocjonalna, która niestety jest blokowana przez menadżerów właśnie takimi żartami, takimi zachowaniami, które będą bardzo mocno blokowały i bardzo mocno ograniczały poczucie bezpieczeństwa, ale też będą wprowadzały konflikt, bo konflikt w zespołach to jest coś bardzo naturalnego. Znaczy my od czasu do czasu po prostu musimy się skonfliktować, bo nie ma możliwości, żebyśmy funkcjonowali w zespołach i żeby nigdy nie dochodziło do różnic. Natomiast słowo konflikt sam w sobie nie jest złe, bo konflikt rodzi zmianę. Gdyby nie było konfliktów, to byśmy nie zmieniali, nie rozwijali, nie czuli potrzeby robienia czegoś lepiej. Natomiast to, w którym kierunku ten konflikt pójdzie, czy pójdzie w kierunku burzenia, czy jednak mimo wszystko zatrzymamy go i przekształci się w coś pozytywnego. I myślę, że to, czy przekształci się w pozytyw, czy pójdzie na drogę negatywu, bardzo mocno zależy od dojrzałości emocjonalnej. Powiem więcej, nawet nie od dojrzałości emocjonalnej samych handlowców, ale zdecydowanie od przełożonego. Kolejna rzecz, słuchajcie, to są jasne zasady. Strasznie mnie bawi ta historia. Kiedyś przyjechałam do pewnej firmy, która jest z branży finansowej. No i tam szefem sprzedaży był młody chłopak, bardzo sympatyczny. Natomiast w swoim zespole miał 4 panie, które były od niego tak ze 2 razy starsze. No i najzabawniejsze jest to, że on do nich zwracał się per pani, natomiast do pozostałych członków zespołu był z nimi na ty. I wiecie, rozmawiałam z dziewczynami, z którymi on był per pani i zadałam im takie pytanie, jak one się czują. Otóż one czuły się bardzo mocno zdystansowane. One miały wrażenie, że nie są takimi samymi członkami zespołu jak pozostali. Ja jestem wielką fanką tego, że jeżeli mamy zespół, to wszyscy na każdym poziomie powinni być traktowani w bardzo podobny sposób. Nie chcę używać słowa taki sam sposób, ale rzeczywiście mam takie poczucie, że jasne zasady, które obowiązują wszystkim. Kolejny przykład. Jeżeli mówimy, że nie ma home office u nas w organizacji, są takie organizacje, to nie może być tak, że nie ma home office, chyba że niektórym się należy. Nie może być tak, że mówimy, nie ma generalnie w pracy wychodzenia na lunche na zewnątrz, chyba że no, kogoś lubię, to mu generalnie wiecie, pozwolę, nie? Bo w sumie czemu by nie? Jak kogoś lubię i ja wiem, że on na pewno się postara i popracuje ładnie, to dlaczego ja mam tej osobie nie pozwolić? I jednak mimo wszystko jestem przeciwna czemuś takiemu. Tu znowu przypomina mi się historia, jak w pewnym oddziale, pewnej organizacji zatrudniona została dziewczyna, która robiła rewelacyjne wyniki sprzedażowe. Słuchajcie, miała rzeczywiście dar, pochodziła z branży, miała mnóstwo kontaktów i rzeczywiście w bardzo szybkim czasie, bardzo krótkim czasie zaczęła realizować ponad 50% wyniku całego zespołu. Natomiast mając poczucie, jak silną jest zawodniczką w swoim zespole, Postanowiła, jakby to ująć dyplomatycznie, no nie za bardzo się stosowała do panujących zasad. I jak było spotkanie zespołowe, potrafiła wejść na to spotkanie mocno spóźniona. Na pytanie swojego przełożonego, dlaczego przyszła za późno, mówiła, że nie ma czasu na bzdury. Używała przy tym trochę bardziej dosadnego języka niż ja przed chwilą. I słuchajcie, pokazywała wszem i wobec, że ona generalnie nie musi, no bo wiecie, robi wynik, nie? To skoro ja robię wynik, to możecie mnie pocałować centralnie poniżej mojego kręgosłupa. No i to jest niestety coś, co w wielu firmach bardzo mocno się ujawnia. Znaczy, są w zespole lepsi i gorsi. I bardzo fajnie, jeżeli mamy zawodnika, który jest super, tylko wiecie, pamiętajcie o jednej rzeczy. Jeżeli macie super zawodnika i nie potraficie zarządzić jego pracą, jego zadaniami, jego zachowaniem, jego postawą, jego wszystkim, to niestety muszę Wam coś podpowiedzieć, bo miało to miejsce akurat w tamtej sytuacji. Pozostali pracownicy mogą, oni nie przejmą tych dobrych wzorców, czyli nie zaczną sprzedawać lepiej. Natomiast zaczną zauważać, że przecież wolno się spóźniać do pracy. No i często jestem pytana przez czy to właścicieli firm, czy przez szefów sprzedaży, no dobra, ale to co z taką osobą zrobić? No więc jedna prosta zasada, nie nazwać jej członkiem zespołu handlowego. Znaczy, ja jestem za tym, żeby takiej osobie powiedzieć, słuchaj, ja widzę, że jesteś świetnym handlowcem, widzę, że jesteś osobą, która jest indywidualistą i mam dla ciebie pewną propozycję. Znaczy, chcę, żebyś była partnerem naszej firmy, ale nie typowym handlowcem, czyli trochę wyłączenie tej osoby poza organizację, inna metoda rozliczania się, nazwanie tego stanowiska trochę inaczej, bo po pierwsze uratujecie sobie wyniki, które ta osoba będzie robiła, ale po drugie uratujecie zespół. Kolejna bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o budowanie zespołów, to jest prawo do błędów. Podstawowy problem wielu zespołów jest taki, że zespoły nie chcą dzielić się ani know-how, nie chcą dzielić się informacjami, nie chcą dzielić się niczym, ponieważ ja nie chcę przed pozostałymi członkami zespołu pokazać, że czegoś nie wiem, nie umiem, ja nie chcę się przed nimi ośmieszyć, dlatego że oni potem będą gadać, a jeszcze nie daj Boże zostanę wyciągnięta na forum. Więc to, co kiluje bardzo mocno, to jest brak prawa do błędu. To, do czego zachęcam, to jest wspólna praca nad wynikiem, ale także wspólna praca nad brakiem wyniku, My tutaj wdrażamy w wielu zespołach PDCA po to, żeby tak naprawdę zespoły uczyły się nie tylko na tym, co dobre, ale uczyły się także wyciągać wnioski i proponować różnego rodzaju rozwiązania naprawcze w sytuacji, kiedy coś nie działa. I teraz to jest taki świetny moment podczas spotkania przy tablicy, podczas spotkania z PDCA, żeby zespół po pierwsze mógł popatrzeć na wynik jak całości zespołu, ale po drugie, żeby mógł wspólnie zastanowić się nad konkretnymi działaniami, nad konkretnymi problemami całego zespołu, tak żebyśmy mogli podpowiedzieć poszczególnym osobom: słuchaj, tak działaj, to możesz zrobić, ja na Twoim miejscu to bym. To są fajne momenty, kiedy ten zespół rzeczywiście może pracować efektywnie, może się od siebie uczyć. No dobra, a jacy są zatem killerzy zespołów sprzedażowych? No to myślę, że takich pięciu najważniejszych, pięciu najczęściej przeze mnie spotykanych w różnych organizacjach to jest system motywacyjny, który nagradza jednostki, natomiast uwaga, neguje pracę zespołową. Po drugie, zasada i podziały na równych i równiejszych. Po trzecie, dopuszczanie do plotek wynikające z braku komunikacji. Po czwarte, zamiatanie konfliktów pod dywan. I po piąte, brak konfrontacji szefa z problemami i z niepożądanymi zachowaniami. Moi drodzy, powoli będziemy zmierzać do końca dzisiejszego odcinka. Jak zwykle bardzo Wam dziękuję za kolejny tydzień i kolejne wspólne bycie ze mną podczas odsłuchiwania tego podcastu. No i jak zawsze na koniec garść informacji. Jak pewnie część z Was wie, na co dzień poza tym, że prowadzę firmę HireWise i raz w tygodniu pojawiam się w Waszych słuchawkach w tym podcaście, to także jestem szefem konsultantów w firmie Sellwise. No i w tej chwili postanowiłam poszukać kogoś, kto jako konsultant sprzedaży wesprze nasze działania rekrutacyjne. Nie szukam rekrutera, szukam konsultanta sprzedaży, szukam kogoś, kto jest praktykiem sprzedażowym. Więc jeżeli jesteś praktykiem sprzedaży, jeżeli rozumiesz procesowe podejście, jeżeli zarządzałeś bądź zarządzałaś zespołem handlowym, i chciałbyś zmierzyć się, spróbować swoich sił w konsultingu, to teraz jest ta wyjątkowa okazja. Do tej pory zatrudnialiśmy konsultantów, którzy mają już doświadczenia doradcze, natomiast teraz postanowiliśmy mały eksperyment. Chciałabym zaprosić do współpracy osobę, która ma doświadczenie w zarządzaniu, ale niekoniecznie ma doświadczenie w konsultingu i będzie to osoba, która wesprze nas w działaniach rekrutacyjnych, a mianowicie będzie to osoba, która pomoże nam weryfikować już na ostatnim etapie kompetencje sprzedażowe naszych kandydatów. To dzisiaj takie call to action. Nie zaproszę Was do konsultacji, która jest na naszej stronie www.hirewise.pl. Chociaż pamiętajcie, że zawsze możecie wejść na tę stronę i kliknąć. I na naszej stronie w zakładce oferty pracy spotkacie trzy fajne ogłoszenia. Jak zawsze o nich trzech chciałabym Wam opowiedzieć. Pierwsze to jest stanowisko, z którego bardzo się cieszę. Po pierwsze dlatego, że to jest handlowiec. Po drugie dlatego, że to jest moja ukochana Warszawa. A po trzecie dlatego, no dobra, tak naprawdę tylko z powodu trzeciego. Jest to klient, który do nas wraca już po raz kolejny. Realizujemy kolejny proces rekrutacyjny dla firmy, która stworzyła aplikację wzmacniającą proekologiczne postawy. Szukamy osoby, która grać umie w cold mailingi, cold callingi czy też cold LinkedIn. A przede wszystkim jest to osoba, która jest ogromnym fanem Zero Waste. Jeżeli znasz kogoś takiego, zapraszam do rozmów. Drugie stanowisko to jest stanowisko lidera zespołu e-commerce, firma z Wrocławia. Jest to bardzo duża organizacja, do której szukamy osoby, dla której digital nie ma tajemnic. Jako lider zespołu będziesz współpracować z kilkuosobowym działem handlowym, rozwijając jego kompetencje i pracując bardzo mocno nad poprawą procesów i nad wzrostem efektywności działań. I ostatnie stanowisko, dyrektor sprzedaży, jedna z największych drukarni tekstylnych, chcąc skalować swój biznes i chcąc wychodzić na rynki europejskie, poszukuje dyrektora sprzedaży, osoby, która będzie typowym strategiem, analitykiem, a przede wszystkim potrafi i ma doświadczenie w takiej ścisłej współpracy z działem marketingu i rozumie, że sprzedaż bez marketingu nie potrafi działać. Szukamy kogoś, kto potrafi stawiać wspólne cele, działać w symbiozie, a przede wszystkim zaplanować proces sprzedaży zagranicznej. Jeżeli brzmią dla Ciebie te stanowiska interesująco, To pamiętaj, że na naszej stronie znajdziesz nie tylko je, ale szereg innych. Polecam też udostępniać wśród swoich znajomych naprawdę fajne oferty pracy. Dzięki wielkie za dzisiaj. Do zobaczenia już i do usłyszenia już za tydzień.